No dobrze, nic, wejdźmy sobie tutaj na platformę. Przesuńmy się w tamtą stronę, ale może nie wprost, tylko tutaj.
Accio.
Na tamto miejsce będzie pora. Pozwiedzajmy tutaj jeszcze, czy coś jest ciekawego. Oprócz tego, że mamy pojedynki z pająkami.
Protego. Stupefy. Incendio. Stupefy. Stupefy. Incendio. Stupefy.
O, ty skurczybyku. Tak chcesz się bawić? To się tak pobawimy.
Revelio.
Myślę, że, że ja się dam zaskoczyć tym, że mi wyskoczy pod moimi nogami.
Accio.
Ale spodziewam się, że takiego manewru może yy, użyć ten pająk. Otwórzmy kolejną skrzynkę.
An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave.
A, powiedziałbym, że raczej w ogóle nie przeszukał tej jaskini. Aha, dobra, to ja się wrócimy do początku. Przejdźmy dalej. No myślę, że, że idę dalej, ja się cofam zwyczajnie.
Revelio.
Użyjmy Revelio celem sprawdzenia, czy nie ma jakichś przeciwników.
Accio.
Będziemy dzięki temu przygotowani na nadchodzący pojedynek.
Revelio.
Mamy kolejny, kolejną miejscówkę, gdzie możemy coś,
Accio.
coś się, się platformą przesunąć. Zobaczmy, co tutaj jest. Czy jest tutaj coś ciekawego?
Revelio. Accio.
No mamy tutaj skrzynkę, więc ją otwórzmy sobie. Mamy gorszy kapelusz i trochę złota. Przesuńmy się w tamtą stronę teraz.
Revelio.
Bierzemy Revelio, ale tutaj nie ma nic w pobliżu. Więc pozbierajmy sobie złoto, otwórzmy sobie skrzynkę.
Not a headless skeleton in sight.
I mamy
But I may as well help myself to this.
potiony. Tutaj można jeszcze... Nie, nie możemy przejść. Trzeba wejść na platformę i po prostu Delikatnie się cofnąć. O! I dokładnie zrobić to w ten sposób. Mamy szkocki sweter, mamy <gasps> rękawice do Quidditcha.
I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me. Where could he be?
Rękawice do Quidditcha.
Accio!
Teraz pytanie, gdzie, gdzie powinniśmy się udać? Pójdźmy w tą stronę, ja sobie założę te rękawice do Quidditcha. O, zwiększają nam ofensywę, co jest, no muszę przyznać, bardzo a, fajną rzeczą. Mamy zwykłą koszulę, która ma podobne statystyki jak nasza, więc po prostu zwyczajnie ją zdemontujmy. Gorszy płaszcz oczywiście. Też zdemontujmy tę płaszczę. Oczywiście szalik też z... sobie po prostu rozmontujmy te rzeczy, żeby nie zbytnio nie zabierać miejsca w ekwipunku. Dobrze, porozbijaliśmy te pająki. Wróćmy się tutaj w tą stronę. Tu już raczej w tamtym miejscu nic na nas nie będzie czekało.
Revelio! There it is. The bridge, it's almost complete.
I mamy most, ale mamy mnóstwo pająków.
More spiders. These can't be the head of Richard Jackdaw. Protego! Stupefy!
Mam utrzymać w powietrzu dwóch wrogów, okej.
Levioso! Accio! Stupefy! Levioso!
No i będzie ciężko.
Accio! Levioso! Protego! Incendio!
Dobrze, zrobiliśmy jedno, ale nie udało nam się.
There's a victory that came none too soon. Ugh.
Mamy wielkie pająki dwa.
Protego!
I nie tylko duże pająki, ale też małe.
Levioso!
Spróbujmy dużego załatwić naszą starożytną magią.
Stupefy! Incendio! Stupefy! Levioso!
Na niego to nie działa, okej.
Protego! Stupefy! Levioso! Incendio!
Accio. Stupefy. Levioso. Accio. Incendio. Levioso. Protego. Accio. Stupefy.
Ohoho, to było fajne.
Levioso. Protego. Stupefy. Accio.
Aha, czyli w taki sposób moglibyśmy spróbować.
Levioso. Accio.
cztery, trzy, a. Zbyt krótko ten czar trwa po prostu.
Levioso.
Akcja trwa zbyt trudno, zbyt krótko.
Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way.
Mm, na pewno dałoby radę zrobić to wyzwanie, ale mm, nie zastanawiam się zbyt długo nad nim i stąd po prostu kiepski mój performance.
Accio! Untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave.
I jeszcze jeden ostatni.
I'll need to look around for the symbol.
Muszę to jakoś zrobić, żeby szybko na, na czas zrobić. O, udało się wreszcie. Tym razem. I układa nam się pięknie most. Także zrobi nam się, zrobi nam się przejście, ale tam ktoś już na nas czeka, z tego co zauważyłem. Tak, czeka ktoś. Nie tylko jeden.
I must be getting closer to Jackdaw's remains and those pages. We meet again, Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years.
A są strony.
Here it is, the map that brought your doom, Jackdaw. Hmm.
Niezidentyfikowany przedmiot na plecy.
Is there something beyond this room?
Okej. Ale mamy bardzo dużą ilość przeciwników. Naprawdę mnóstwo przeciwników.
Levioso. Protego. Incendio. Accio.
Levioso! Stupefy! Accio! Incendio!
No tak, zapomniałem, że Incendio jest na,
Roots.
na większą odległość.
Levioso! Accio!
Ale bardzo łatwo kombo można było
Levioso!
zrobić na tego przeciwnika.
Accio!
Przyciągniemy go, Incendio i leży.
Incendio!
Pozbieramy naszą tajemną magię celem łatwiejszego pokonania tych właśnie przeciwników. Powiedziałem, że się oni jeszcze obudzą. I zostanie nam ostatni,
Levioso! Accio!
z którym sobie raczej mogli,
Incendio!
będziemy mogli jakoś poradzić.
Accio! Incendio!
Dobrze, jakoś sobie poradziliśmy z tymi przeciwnikami.
Revelio! But that's unnerving. What's happening?
Dobrze, starożytna magia. E, tu nie przejdę. A, jednak udało się przejść.
I've seen this before. In Gringotts and the restricted section.
Mamy jakieś przejście, więc przejdźmy sobie tutaj. Jakieś magiczne
Where am I? Oh no, the room's starting to flood.
miejsca. No, ale to tak nie stój w miejscu, może byś biegł.
How am I being protected? What sort of magic is this?
Ale mogliśmy to, zdążylibyśmy przebiec do tamtych drzwi. Mamy jakiś bąbelek magiczny.
I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here.
No, no najprędzej zostaje nam tylko, o właśnie, otwarcie tej komnaty. A, zwyczajnie mogliśmy sobie przejść.
What is this place?
Hmm. Wygląda ciekawie to miejsce.
Revelio!
Mamy trzy obra-, cztery obrazy. Cztery obrazy, tak? Na to wygląda. Cztery obrazy. Eee.
Can it be?
Hmm.
Pan Rackham.
It's you.
Has someone finally found our map chamber?
I recognize you from the Pensieves. You're Professor Rackham.
I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me.
I'm the same age that you and Isidora Morganach were when you started at Hogwarts.
You've paid attention, and might I presume you share our ability?
To see traces of ancient magic. Yes, sir, I do.
As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them.
I won't, Professor. Thank you.
We have much to discuss, but first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal.
I don't have the book with me, sir.
Hmm, that is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book.
Okej.
Very well. I'll retrieve the book right away.
Good. We shall speak again once the book is in place.
Dobrze, mamy... O, jakieś talenty. U, wow. E, zaklęcia. Mhm. Mistrzostwo Incendio. Mistrzostwo Accio. I mamy Mistrzostwo Levioso. Wrogowie w pobliżu celu zaklętego za pomocą Levioso również zostaną uniesieni w powietrze. Ciekawe. E, Mistrzostwo Accio. Wrogowie w pobliżu celu trafionego przez Accio też przyciąg- zostaną przyciągnięci i rzucenie Incendio wyzwala... Oczywiście, że to weźmiemy. To, to jest bardzo przydatne. Mistrzostwo Diffindo. Co tu mamy? Mistrzostwo Bombardy. I Mistrzostwo Transformacji. Okej. Tutaj mamy czarna magia. Klątwa oszałamiająca. I klątwa, klątwa krwi. Oczywiście, że klątwa krwi. Tu mamy klątwa rozbrajania. I tu mamy jeszcze klątwę przewracającą, ale nie mamy, nie mamy flipendo. Okej. Mamy podstawowe. Co tu mamy w podstawowych? Biegłość rzutu starożytnej magii. To będzie rzucić bronią rozbrojonych przeciwników. Okej. Wiedza zaklęć. Aha, czyli będziemy mogli się po prostu przełączyć przez, przy, poprzez różne presety, jakie, jakie uważamy. Zwiększone leczenie. Przyda nam się na pewno zwiększone leczenie. Co tutaj mamy? Mhm. Trafienie za pomocą zaklęcia podstawowego skraca czas odnowienia zaklęć. To też nam się na pewno przyda.
Absorpcja Protego. Blokowanie za pomocą napraw-, napełnia licznej starożytnej magii. Nie, raczej nie. Szybkość. Aha, dobra, daszyk. Daszyk nam się na pewno przyda. Zerknijmy, co my tutaj mamy. Podkradanie się. Ludzki kameleon i ludzki demimos. Nic ze skradaniem się nie interesuje mnie. Biegłość eliksiru. No to eliksir ten mnie raczej nie interesuje. Inna wóz tak samo nie. Raczej będziemy, wejdźmy w podstawę i zwiększ, weźmy sobie wiedzę zaklęć. Będziemy mieć dodatkowy, dodatkowy mm, pasek z zaklęciami. Dobrze, no weźmy sobie dwa. Będziemy mieć więcej tych mm, slocików. Z zaklęciami będziemy mogli sobie kilka presetów ustawić dzięki temu. Bardzo, bardzo przydatna e, sprawa. Wyjdźmy z tej komnaty.
I found the pages and the map chamber. Why would I need the book?
Hmm, raczej ta mm,
I've always said that travel.
księga jest, na pewno się do czegoś przyda. I na pewno coś daje, tylko pytanie co i dlaczego jest potrzebna do otwarcia, do połącze-, położenia do pie-, do piedy-, na piedestale. Ale dzięki temu wiemy, że jesteśmy w Hogwarcie.
I'm back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book.
Niezidentyfikowane przedmioty. Brzmi to bardzo ciekawie. Mamy dostępne dzienniki misji. Tym się za chwilę zajmiemy, ale myślę, że tutaj uda mi się gdzieś jakoś jeszcze gdzieś dostać, bo tam widziałem trochę skrzynek.
Revelio.
Jak sobie użyjemy Revelio. Mamy zadanie profesora Sharpa. Ale to za chwilę. Zerknijmy, co tutaj mamy za niezidentyfikowane przedmioty. Do pokoju życzeń musimy je zabrać, żeby nam się odblokowały. Żebyśmy je odkryli sobie. Dobrze, to możemy na spokojnie zniszczyć. Tutaj nie mamy nic innego do z, zrobienia. Oczywiście możemy sobie edytować wygląd naszej postaci. Założymy sobie taką maskę.
No, założymy sobie taki kapeluszek. Oczywiście przywrócimy sobie wygląd, z którym przed chwilą biegałem, zanim pozmienialiśmy sobie ekwipunek. Niestety szkoda, że za każdym razem musimy ten ekwipunek sobie zmieniać, preset wyglądu. Mam troszeczkę ubrany jak ala śmierciożerca.
Revelio.
Bardzo fajna sprawa, podoba mi się to. Aha, mamy tutaj zamek, dlatego... <gasps> A myślę, że tu jest smok. Po prostu zwykły smok, ale to jest tylko i wyłącznie posąg śpiącego smoka. Trochę się zbejtowałem. Jak takie małe dziecko. Ciekawy, ciekawy, w którym miejscu wyjdziemy Hogwartu. Urna z prochami. Tu coś jest. Coś jest, ale nie możemy tego otworzyć.
Revelio.
Zobaczmy, gdzie to nas zaprowadzi. Do sali północnej. Aha, czyli to pokój map jest niedaleko sali północnej. Dobrze, dobrze wiedzieć. Tu nic nie pootwieramy ze względu na to, iż zwyczajnie
Revelio.
mamy... Nie mamy zaklęcia, tak? Nie mamy zaklęcia, które pozwoli nam otwierać skrzynki. Zajęcia z transmutacji to nie coś, co, gdzie powinniśmy być. Powinniśmy być na skrzydle dzwonnicy i to mamy zajęcia z latania. Więc idźmy na zajęcia z latania. Wreszcie będziemy mogli e, latać na miotle. Przecudowna sprawa oczywiście. Latanie na miotle. Jesteśmy na e, blisko dziedzińcu. Łatwiej było nam mi się w ten sposób przedostać.
There you are. The Crossed Wands duelist to beat.
No, weźmy tutaj, na pewno będziemy musieli zaczekać na dzień i rozpoczną się zajęcia z latania na miotłach. Oczywiście ciekaw jestem, jak się będzie latało. Jakie jest sterowanie latania.
Please.
Sorry, Madam Kogawa.
Everyone, please welcome a new student to our flying class.
Welcome.
Hello. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation.
Hello.
This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays.
<laughs>
For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up. Thank you. Now, your turn.
Up.
Up.
Up, you stupid ratty school broom!
Up.
Easy.
One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off.
No, coś w tym jest. U.
And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once.
Dobrze, latajmy. Jak to się lata?
Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard.
Aha.
Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece.
Ha ha! This is brilliant! Wish I had my own broom.
Czemu to takie wolne? Spokojnie. Hm.
Excellent.
A jakoś zdobędziemy własną miotłę. Pasowałoby.
Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we?
No ja chcę pograć w Quidditcha. Halo.
This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge.
What a view! Ha!
Hello. Nice day for a flight.
Ha ha! Brilliant!
Muszę przyznać, że ciekawie się lata na miotle. Choć sterowanie na klawiaturze i myszce.
Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake As a first year.
Nie jest, że tak powiem, em, e, bardzo przyjemne. Już wiem, dlaczego powstał mod.
Whoa, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while.
Już wiem, dlaczego powstał mod na e, lepsze sterowanie na miotle i raczej trzeba będzie z niego skorzystać, gdyż w taki sposób latanie na miotle, jaki jest e,
Ha! Good. I've got this.
zaprezentowane w tej e, grze, jak sterowanie e, W S A D, spacja wznoszenie, kontrol, e, opuszczanie się i ym, shiftem przyspieszenie, średnio jest wskazane i średnio jest przyjemne.
Well done! I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Slytherin like you might be interested in making an escape from class?
No i jasne.
Can't say no to that. What did you have in mind?
A bit of a detour, so to speak. Follow me. The tour is about to begin.
E, lećmy.
Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. <laughs> Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today.
No ciężko się steruje tą miotłą w taki sposób. No. No wracaj się, miotło. <laughs> Czemu ona nie chce ze mną współpracować?
Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste.
How is Everett flying so quickly?
Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation.
Ha ha! Now that's more like it!
You sure you're not part hippogriff?
Nice, no muszę przyznać, że teraz już coraz lepiej się, się leci.
There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. <laughs> I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it?
Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett.
Ups.
That's Kogawa's whistle. This concludes our tour. Best hurry back.
Przydałaby się jakaś szybka, naprawdę szybka miotła. Lećmy.
Like she's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here.
Hmm. Bardzo fajnie się lata, bardzo fajnie się lata.
And where have you two been?
<laughs>
Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in.
Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions.
A, pieprzyć punkty.
Mister Clopton, I am disappointed in you. You're in this class because you're still because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect.
I... But, Professor...
Enough.
<laughs>
Class is finished for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying.
Jakby, jakby był Quidditch, to bym cię rozdupcył w tym Quidditchu, kuźwa, jako szukający ślizgonów. Byłbym lepszy niż Malfoy.
Sorry about that business with Kogawa, but you have to admit those views were worth it.
It was worth losing a few house points for that detour.
You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kogawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class.
Perhaps I have to purchase a broom then.
If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weekes at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models.
<laughs>
I'll keep an eye out for you in the sky.
Oczywiście. No to co? Idziemy po miotłę? Co wy na to? Wycieczka do Hogsmeade po miotłę? Mamy jeden punkt talentu. Przy okazji. Szybka wycieczka do Hogsmeade, co?